Co takiego na pamiątkę właśnie tego dnia przynosimy w naszych koszyczkach? Co wy tam macie? I zobaczymy, czy wiecie, dlaczego takie, a nie inne rzeczy.
Baranki z masła.
Dobrze, baranki z masła. Słuchajcie. Przynosimy baranki z masła, ponieważ w Starym Testamencie, jeszcze przed przyjściem na świat Pana Jezusa i do momentu, kiedy On umarł na krzyżu, Żydzi właśnie takie baranki składali, żeby zadośćuczynić Bogu za wszystkie swoje grzechy, żeby wyjednać różne łaski.
Eee, to takie, takie mm,
Dobrze, kolega jeszcze pomyśli, a ty odpowiesz?
Skreślenie przy Pan Jezus usłyszał, że jednej parze skończyło się wino, to kazał przynieść wodę wiatr i przemienił.
Dobrze. Pobłogosław te jajka, znak nowego życia, abyśmy dzieląc się nimi w gronie rodziny, bliskich i gości, mogli się także dzielić wzajemnie radością z tego, że jesteś z nami. Pozwól nam wszystkim dojść do Twojej wiecznej uczty w domu Ojca, gdzie żyjesz i królujesz na wieki wieków.